Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jest pięćset pięćdziesiątą rocznicą śmierci astronoma Mikołaja Kopernika. Ciekawy sposób na uczczenie pamięci tego wybitnego Polaka zaproponowała strefa odkrywania, wyobraźni, aktywności SOWA w Pruszkowskiej Dziesiątce. Konkurs, będący połączeniem edukacji i zabawy, postawił przed uczestnikami nie lada wyzwanie, w którym wzięły udział całe rodziny. W efekcie powstały oryginalne kopernikowskie planszówki.
Ocenialiśmy oryginalność i pomysłowość. Orgi- ocenialiśmy zgodność z tematem, czy rzeczywiście temat Kopernika, jego życia, jego y, działań naukowych był ujęty w samej formule gry. Y, ocenialiśmy wartości, stylistykę pracy, czy ta gra jest rzeczywiście zrobiona starannie, czy y, są wszystkie elementy, które gra planszowa powinna zawierać.
Czy członkowie komisji konkursowej e, grali w te gry?
Graliśmy w część gier. Rzeczywiście w ten sposób sprawdzaliśmy czytelność zasad, ponieważ zasady na kartce to zasady na kartce. Jak ustawiamy pionki na planszy, to czasem może być coś nieczytelnego. Dla nas to był jeden z kryteriów. Więc rzeczywiście pokój nauczycielski któregoś popołudnia zamienił się w jedną wielką salę planszówkową i też wybieraliśmy w ten sposób zwycięzców.
Komisja przyznała, że niełatwo było wytypować najlepszych, dlatego miejsca na podium się dublowały. Szczególnie imponujące były formy oraz dobór materiałów użytych do stworzenia gier. Poziom trudności zasad oraz koncepcje przestrzenne były różne, dzięki czemu każda propozycja była jedyna w swoim rodzaju.
Te statki kosmiczne, które tutaj przemierzają Układ Słoneczny, mogą albo poruszać się po prostu samodzielnie o, o tą ilość pól wyrzuconą kostką, albo y, mogą sobie dryfować i sobie poruszać się y, zgodnie z ruchem obiegowym różnych planet, w tym Ziemi. I w ten sposób też chcieliśmy nawiązać do, do tego największego odkrycia Mikołaja Kopernika, czyli właśnie to, że, że to Ziemia się obraca wokół Słońca i wszystkie inne planety.
E, A jaki jest cel tej gry? Co trzeba zrobić, e, żeby wygrać bądź zdobyć jak najwięcej punktów?
Trzeba zwiedzić wszystkie planety w ustalonej kolejności. Najlepiej, bo można w sumie w randomowej.
W sumie można w dowolnej. Po prostu mamy tu coś takiego, co się nazywa kokpitem naszego statku kosmicznego i po odwiedzeniu każdej z planet też takimi specjalnymi znacznikami sobie odhaczamy zwiedzone planety i kto pierwszy oznaczy wszystkie planety, ten, ten wygrywa.
Gra jest dość skomplikowana, ale myślę, że instrukcja jest bardzo dobrze wytłumaczona i że nawet najmłodsi by łatwo zrozumieli, o co chodzi.
Jesteś dumna z wygranej?
Tak.
Gra jest y, robiona właśnie na życiu Mikołaja Kopernika, bo są tam planety i pionki jak naj... próbowałyśmy dobrać tak, żeby jak najbardziej były podobne do różnych takich rzeczy oraz jak się stanie na Ziemi, jest pytanie o Mikołaju Koperniku.
Jak się czujecie ze świadomością, że ta gra będzie tutaj dostępna w szkole i będzie w nią można pograć z kolegami, z koleżankami z klasy? Co sądzicie?
Bardzo mi się ten pomysł podoba. Bardzo się starałyśmy, żeby ta gra nam wyszła i bardzo się cieszymy, że może być w Centrum Sowa.
Co ciekawe, jednym z punktów regulaminu był zapis, że prace nie podlegają zwrotowi. Od teraz będą stanowiły wyposażenie majsterni w pruszkowskiej Sowie, tak aby każdy odwiedzający mógł spróbować swoich sił w tych nieziemskich grach. Fani planszówek będą mogli zasmakować tu nie tylko czegoś oryginalnego, ale również propozycji inspirowanych dobrze znaną klasyką.
Mamy monopol i mamy banknoty zrobione z Mikołajem Kopernikiem, tysięczno-złotowe. Rzeczywiście pomysł na planszę jest takim pomysłem monopolowym, zasady gry podobne, ale wiedza, tam już nie budujemy domów. Tam już, nie wiem, widziałam monopol koński, nie budujemy żadnych stadnin. Tam rzeczywiście podróżujemy razem z Mikołajem Kopernikiem przez jego życie.
Przypominamy, że strefa odkrywania wyobraźni aktywności funkcjonuje w szkole podstawowej numer dziesięć przy ulicy Pływackiej. Już dziś koordynatorzy Sowy zapowiadają kolejne aktywności i konkursy. Warto zaglądać na facebookowego fanpage'a Sowa Pruszków, gdzie na bieżąco zamieszczane są aktualne informacje.